Witam Państwa. Naszymi gościniami są autorki Leksykonu Opolanek, profesor Anna Pobóg-Lenartowicz, doktor Aleksandra Starczewska-Wojnar i Katarzyna Mazur-Kulesza. Witam Panie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ten leksykon zawiera sto biogramów kobiet związanych w bardzo różny sposób z Opolem, również kobiet, których życiorysy ogromnie się różnią. Te kontakty z miastem są też różne. W takim razie, jakie kryterium Panie przyjęły, organizując materiał do tego leksykonu, Pani profesor?
Tych kryteriów było kilka. Po pierwsze, założyliśmy, że będą to kobiety, które urodziły się w Opolu, bo wtedy jak najbardziej zasługują na miano Opolanek. Nawet jeżeli późniejsze życie, czy ich, nie, ich życie toczyło się poza Opolem, a nawet poza Polską, poza granicami e, Polski. Mam tu na myśli zwłaszcza te Opolanki, które urodziły się jeszcze przed drugą wojną światową i które na przykład całą swoją karierę zrobiły potem na terenie Niemiec, czy to Niemiec Demokratycznych, czy Republiki Federalnej Niemiec. Po drugie, są to kobiety, które urodziły się wprawdzie gdzie indziej, ale większość swojego życia, swoją aktywność i działalność związały z Opolem. Mam tu na myśli przede wszystkim rodłaczki, czyli kobiety, które należały do Związku Polaków w Niemczech, które wywodziły się z całego Górnego Śląska, nie tylko z Opola czy podopolskich miejscowości, ale zwłaszcza te kobiety, które w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, czy krótko po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku przyjechały do Opola i pozostały tutaj do końca życia. Mamy tam też w tym leksykonie panie, które krótki czas przebywały w Opolu.
No właśnie, na przykład pani Krystyna Feldman, wybitna aktorka, ale przecież to tylko chwila jej życia. Nie wiem nawet, czy ona się identyfikowała z Opolem.
Tak, ma tu rodzinę i to też między innymi pod tym wpływem zdecydowaliśmy się jej biogram umieścić, ale to dotyczy chociażby pani Krystyny Skuszanki, która też niewiele lat przepracowała w Opolu, a której na pewno Teatr Opolski dość sporo zawdzięczał.
Aha.
To dotyczy chociażby sportsmenek. Przyjęliśmy jedno podstawowe kryterium, mianowicie, że będą to tylko te kobiety, które już nie żyją.
I to jest chyba bardzo słuszne kryterium, tak sądzę, ponieważ jest to księga życia już zamknięta i jakby wiemy, że nic nie zostanie dopisane, prawda? Konstruując ten materiał, na pewno panie musiały korzystać z przeróżnych źródeł, tym bardziej, że są osoby, które są historyczne, daleko w historii gdzieś tam, prawda, jak księżniczka Wiola, ale też są osoby, które żyły współcześnie i, i całkiem niedawno odeszły. Z jakich źródeł korzystałyście?
Historyczne bohaterki były zdecydowanie najłatwiejsze do napisania, ponieważ źródła są przechowywane choćby w Archiwum Państwowym w Opolu i możemy do nich sięgnąć, ponieważ są to źródła ogólnie dostępne. Mamy również prasę, mamy świetne, wcześniej stworzone leksykony biograficzne, z których również korzystałyśmy, ale największy trud, największy problem okazało się, że są jednak archiwa rodzinne. Czyli zapytując rodzinę, szukając w domowych archiwach, w domowych szufladach dokumentów, okazywało się, że one nie miały specjalnej wartości dla rodzin i po prostu zaginęły. Więc tutaj pojawiały się wywiady, poszukiwania wśród znajomych, wśród przyjaciół, osób, które zmarły, również wspomnienia. No najłatwiej było z osobami, które miały szerokie grono e, znajomych czy odbiorców, jak na przykład Janina Sosnowska, która, e, która wykształciła tanecznie wiele, wiele opolanek, baletnic, tak, i we wspomnieniach jest, jest ciągle żywa.
Baletnic. Ale tak jak Pani mówi, są też osoby, których życiorysy są takie ciche. Właściwie niewiele o nich wiemy, bo były skromne i nie afiszowały się ze swoimi dokonaniami, ale jakoś udało Wam się także do nich dotrzeć. Ale jednak w tych materiałach, w tych życiorysach są takie, można powiedzieć, twarde dowody, fakty, prawda, jak na przykład ktoś się gdzieś urodził, ale też są takie miękkie, że czymś się, czymś się interesował, czymś się zajmował. Nie obawiały się Panie takich informacji zamieszczać, że ktoś je zakwestionuje,
Nie, zawsze weryfikowałyśmy informacje i starałyśmy się dotrzeć do kilku rozmówców, zweryfikować w kilku wywiadach e, lub szukać potwierdzeń w lokalnej prasie czy w źródłach historycznych. E, W, w tym leksykonie jest mało informacji niesprawdzonych. E, Zawsze one pochodzą e, od kogoś, zawsze są potwierdzone i, i na tym nam najbardziej zależało, dlatego niektóre z tych biogramów są bardzo krótkie, ponieważ nie udało się, tak, nie udało się więcej informacji odnaleźć i wtedy stwierdzałyśmy, że nie będziemy dopisywać własnych historii, tylko napiszemy wyłącznie to, co możemy potwierdzić.
bo nie było wiele źródeł. Ale tak myślę o tym, że też są takie tajne strony historii, których ludzie nie chcą ujawniać. Czy korzystały Panie także z I P N-u?
Nie.
Nie.
Nie. To znaczy na początku zrobiliśmy taką selekcję jakby naturalną, tak, co do której, żeby mieć pewność, żeby rzeczywiście nie, nie umieszczać w tym leksykonie osób, które w jakiś sposób szkodziły innym ludziom i które, no, co do których wiemy, że na przykład były tajnymi współpracowniczkami. Natomiast wracając do tych źródeł, chciałam powiedzieć, że zdarzyło mi się na przykład napisać biogram jednej osoby bardzo aktywnej w Opolu, o której nie znaleźliśmy żadnych materiałów i ja ten biogram napisałam na podstawie nekrologów w gazecie.
Bo, i to pokazuje, jak rzeczywiście mało zachowuje się materiałów dotyczących kobiet, nawet niedawno żyjących, i jak myślę też kobiety mało dbają o to, żeby zachować po sobie jakąś spuściznę.
Tak, rzeczywiście zauważyłyśmy, że istnieje potrzeba dokumentowania życia kobiet, zwłaszcza kobiet, które zawsze żyły w cieniu wielkich mężczyzn, bo należy to podkreślić, jak na przykład Wanda Łangowska, żona Jana Łangowskiego, patrona jednego z opolskich ulic. Wszyscy wiemy, kim był Jan Łangowski, natomiast czy pamiętamy o Wandzie Łangowskiej, czy pamiętamy o jej siostrze Helenie Gozdek, która bardzo wspierała rodzin, rodzinę Łangowskich. Mało tego, trzeba powiedzieć, że te bardzo ważne działaczki społeczne, działaczki Związku Polaków w Niemczech zmarły mając zaledwie po dwadzieścia dwa lata w obozie koncentracyjnym w Auschwitz-Birkenau. Jak badałyśmy źródła, to kontaktując się z członkami rodzin, z potomkami pań, moją uwagę zwróciło to, że dzieci, wnuki zawsze odpowiadały: moja mama w takim leksykonie? Przecież to była taka skromna kobieta. Jak skontaktowałam się z panem Bolesławem Huntem, synem Ireny Hunt, więc proszę mi coś więcej o mamie powiedzieć. Więc ci potomkowie właśnie wychowywali się w takich warunkach, że te kobiety na tyle angażowały się w życie innych i wszystko robiły dla innych, że to przeszło też na, na dzieci, na wnuki, bo taki dawały przykład.
Czy zauważacie Panie taką konieczność, żeby właśnie eksponować postacie kobiet, bo przecież mogłyście napisać leksykon Opolan i Opolanek.
Ten pomysł zrodził się w zasadzie pod koniec pierwszej kadencji Rady Kobiet. To była inicjatywa pani profesor Anny Pobóg-Lenartowicz. Dlatego, że w zamyśle starałyśmy się jako członkinie Rady Kobiet stworzyć taką dzielnicę kobiet, bo tego nam brakuje w Opolu. Jest tak, so,
Dzielnice kobiet, dodajmy, w której patronkami ulic będą kobiety, na wzór dzielnicy generalskiej, dzielnicy
tak, tak, tak,
A takie
kwiatów, tak?
bo
związane z Opolem kobiety, czy w ogóle?
Tak, tak.
tak, tak, dlatego że y, mamy y, ponad osiemset ulic w Opolu i patronkami y, ulic, y, z tego co dwadzieścia sześć kobiet, y, w tym tylko cztery związane z Opolem, bo to jest Helena Gozdek, y, to jest Helena Ler, y, doktor Stefania Mazurek i doktor Danuta Berlińska.
Tak. dwadzieścia pięć czy dwadzieścia sześć. No i, i, i w momencie, kiedy wyszła taka propozycja ze strony Rady Kobiet, żeby stworzyć właśnie coś na wzór dzielnicy kobiet, czyli takiej dzielnicy, gdzie patronkami byłyby tylko kobiety, to usłyszeliśmy informację, że nawet gdybyśmy chcieli to zrobić, a jest to oczywiście z wielu różnych powodów niemożliwe, to i tak nie znaleźlibyśmy tylu kobiet, które by warto było w tej dzielnicy uhonorować.
Czyli tym leksykonem udowadniacie Panie, że tych kobiet jest wystarczająca ilość, ale z tego co wiem, to tylko część osób, które chciałyście przedstawić.
Tak.
Bo jak czytamy we wstępie, tych kobiet mogłoby być znacznie więcej, więc Pani profesor, czy będzie dalszy ciąg leksykonu Opolanek?
No, miejmy, miejmy taką nadzieję, prawda? Ten leksykon był realizowany w ramach projektu Urzędu Miasta Opola dla Polskiego Towarzystwa Historycznego, e, więc oczywiście jak będzie ogłoszony konkurs w tym roku, na, na tym nadchodzącym nowym roku, to my e, ponowimy jakby prośbę o to, żebyśmy mogli napisać drugi tom. Mówiąc szczerze, mamy w tej chwili listę, tyle opolanek na liście, już, już w tej chwili także tych żyjących i aktywnie działających.
A czy to nie jest pewne ryzyko?
Jest pewne ryzyko zawsze, ale mamy, mamy na dwa tomy już na pewno. Na dwa tomy po sto, prawda?
W takim razie, w takim razie życzę, żeby projekt został zaopiniowany pozytywnie. Życzę powodzenia w dalszej pracy. Bardzo dziękuję za rozmowę. Państwa zapraszam do Centrum Dialogu Obywatelskiego, gdzie w lutym będziecie mogli spotkać się z autorkami Leksykonu Opolanek. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia za tydzień.